Wrocław to miasto Edyty Stein. Tutaj się urodziła, tutaj wzrastała w wielopokoleniowej żydowskiej rodzinie i z tego miejsca wyruszyła w drogę. Najpierw do Getyngi i Fryburga, następnie do Spiry i Munster, a ostatecznie w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku do Kolonii. Ale droga duchowa Edyty Stein to nie tylko miejsca, to pewien proces, który w niej się wydarzał i ostatecznie doprowadził ją od żydowskich korzeni poprzez wieloletni okres niewiary do doświadczenia Bożej obecności w Trójcy Świętej. Słowa Psalmu osiemdziesiątego siódmego mówią: Wszystkie moje źródła są w Tobie. Edyta Stein dotarła do źródła i to źródło dało jej odpowiedź na pytanie, kim jest człowiek i jaka jest wartość i sens życia ludzkiego. W tym miejscu, w parku Edyty Stein we Wrocławiu, który znajduje się jakby w pół drogi pomiędzy domem Edyty Stein a kościołem świętego Michała Archanioła, gdzie Edyta wielokrotnie się modliła, chciałabym zaprosić do udziału w cyklu spotkań Droga do wewnętrznego źródła z Edytą Stein. Będę miała przyjemność poprowadzić te spotkania razem z ojcem Jarosławem Górką w Centrum Formacji Kobiet przy Sanktuarium Świętego Józefa w Gorzędzieju. Te spotkania są dedykowane kobietom i będzie to cykl siedmiu sobotnich spotkań comiesięcznych, podczas których chcemy pogłębiać wiedzę i rozumienie duchowych etapów życia Edyty Stein i w, pers- w tej perspektywie doświadczać, też spotykać się z wydarzeniami naszego życia. Serdecznie zapraszam, zapisy są otwarte, są jeszcze wolne miejsca, a pierwsze spotkanie już niebawem, bo dwudziestego września w Gorzędzieju. Mam nadzieję, że do zobaczenia.